Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. W Fundacji Carpe Diem działo się ostatnio bardzo dużo, bo i koncerty w Archikatedrze Łódzkiej, i meeting na rzecz walki z rakiem piersi, a teraz czas na lekkie wyciszenie, czyli autorskie spotkania w sieci z Markiem Zającem, Państwa ulubieńcem. Rozpoczynamy sezon jesienny z lekkim opóźnieniem, ale myślę, że nie będzie tutaj nam smutno i będziemy działać dalej. Proszę Państwa, najbliższe spotkanie, najbliższy czwartek, dwudziestego trzeciego października na żywo. Gościem Marka Zająca będzie
Agnieszka Kozak i książka W poszukiwaniu siebie. Zaczynamy, Asia, ja się trochę spłoniłem, jak zawsze pod wpływem Twoich komplementów. Zaczynamy od bardzo mocnego uderzenia psychologicznego i terapeutycznego. Nasi widzowie, internautki, internauci uwielbiają takie tematy. To w tym momencie bardzo popularna, wręcz rozchwytywana autorka i bardzo się nam to podoba, że zaczniemy w taki właśnie sposób.
sposób na te smutne, jesienne, ciemne wieczory. Mamy nadzieję, że autorka rozjaśni nam ten czas.
Najbliższy czwartek, godzina dwudziesta. Czekamy na Was.
Do zobaczenia!